Wyobraź sobie, że w siedem dni roboczych wymieniamy okna i drzwi w Twoim domu.
Tylko jak Marek wchodzi na drabinkę, to musi razy dwa przyspieszenie zrobić.
Bez kompromisów w jakości i ukrytych kosztach.
Żeby nie było tak.
Od pierwszego kontaktu nasz zespół wykonuje precyzyjny pomiar wnęk, oferuje fachowe doradztwo i przedstawia szczegółowy kosztorys oraz harmonogram prac. Profile i okucia renomowanych producentów zapewniają trwałość konstrukcji oraz izolację termiczną i akustyczną, która może obniżyć rachunki nawet o trzydzieści procent. Stosujemy profile o klasie energetycznej A plus plus, zgodne z normami U E. Każdy klient otrzymuje wykaz zastosowanych materiałów oraz pełną dokumentację gwarancyjną. Po rygorystycznej kontroli jakości materiały trafiają na plac budowy, gdzie pod nadzorem kierownika projektu montujemy ramy, wykonujemy szczelne uszczelnienie i dopracowane wykończenie detali. Zarządzanie projektem gwarantuje terminowe zakończenie każdego etapu. Siedmiodniowy termin realizacji to efekt zoptymalizowanych procesów produkcyjnych i nowoczesnej floty transportowej. Jako firma lokalna w Dąbrowie Górniczej i okolicach oferujemy konkurencyjne ceny, transparentne rozliczenia i elastyczne terminy dostaw. W MARPOL zapewniamy roczną gwarancję na stolarkę i montaż oraz wsparcie posprzedażowe. Proponujemy też rolety zewnętrzne chroniące przed słońcem i hałasem, podnoszące komfort użytkowania. Skontaktuj się telefonicznie lub online, umów bezpłatny pomiar i w siedem dni zapomnij o problemach ze starą stolarką. MARPOL. Lokalny lider szybkich, solidnych i korzystnych cenowo realizacji.